Hej! Jesteśmy dzisiaj na zupełnie nowym terenie. Witajcie w dość odklejonym odcinku, który nie jest standardowym podcastem, natomiast ma być takim mini przewodnikiem po nowej formule podcastu Holistycznie Muzycznie. Wiem. Pewnie zapytacie, czym w ogóle są te formuły, formuła. Otóż śpieszę z wyjaśnieniem. Postanowiłam o rozłamie naszego dotychczasowego podcastu Holistycznie Muzycznie na 3 osobne serie. Każda z nich będzie skupiała się na nieco innej grupie odbiorców, dzięki czemu będę mogła tworzyć treści odpowiadające bardziej na Wasze potrzeby. Przejdźmy do konkretów. Pierwsza seria to Muzycznie dla rodzica. Ona będzie się skupiała na osobach, na wszystkich rodzicach, których pociechy są w trakcie edukacji muzycznej lub dopiero planują się w niej znaleźć. I zdaję sobie sprawę z tego, że ten świat muzyki klasycznej i tych wszystkich pojęć może być nieco trudny, nieco skomplikowany, w szczególności jeśli nie mamy takiego wykształcenia. Dlatego tak, możecie odetchnąć z ulgą. Jesteście w bardzo bezpiecznym miejscu, a ja jestem Julia i pomogę Wam w tej drodze. Druga seria to Muzycznie dla muzyka. To miejsce, gdzie będziemy poruszać tematy bliskie nam, taka bezpieczna przestrzeń, w której będziemy mogli dyskutować o różnych sprawach, które nas dotyczą, ale jednocześnie myślę, że to będzie miejsce motywacji, pewnych różnych rozwiązań na różne trudności i pomysłów na nie, ale jednocześnie zapowiadam, że mam kilka niespodzianek, których jeszcze nie mogę zdradzić, bo nie chcę ich przestraszyć. Natomiast trzecia seria powstała jako taki mój dodatek osobisty dla wszystkich, ale głównie dla osób, które przyszły do podcastu i zainteresowały się takim holistycznym podejściem do siebie, do życia, do różnych zmian i procesów, natomiast nie do końca czaiły, o co chodzi z tą muzyką. No i dlatego powstała seria Holistycznie. Tutaj będziemy sobie rozmawiać ogólnie o życiu, o rozwoju osobistym i to wszystko będzie się odbywało właśnie w tym duchu holistycznym. Wiem, że możecie się martwić, że się w tym pogubicie, ale nic bardziej mylnego. Wszystko jest przemyślane i nikt się tutaj nie zgubi. Jeśli chodzi o publikacje, odcinki wciąż będą ujawniały się w poniedziałki o 7 rano.
Ale z taką zmianą, że w jednym tygodniu będą to odcinki dla rodziców, w drugim tygodniu będą to odcinki dla muzyków. Jeśli chodzi o holistycznie, z racji tego, że jest to nieco oderwane, będę publikowała te odcinki w piątki i będą się ujawniały raz na 2 tygodnie. I jeśli to za mało i wciąż martwicie się, że się pogubicie, to do każdej z serii przyporządkowałam kolor. Rodzice mają kolor zielony. Gdzieś tutaj pojawi się, jak to wygląda. Muzycy mają kolor niebieski. A z racji tego, że holistycznie to taki mój dodatek osobisty, a kocham różowy, to holistycznie będzie różowe. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest jasne i nikt nie czuje się zakłopotany. Tymczasem chcę też Was zaprosić na mojego Instagrama, którego stworzyłam specjalnie właśnie na potrzeby holistycznie muzycznie. Podlinkuję go oczywiście w opisie odcinka i będzie to przestrzeń, gdzie będziemy się skupiać tylko i wyłącznie na aspektach muzycznych, ale oczywiście w duchu holistycznym, bo jak żeby inaczej. Będzie tam przestrzeń właśnie poświęcona i muzykom, i rodzicom, ale też będzie przestrzeń dla po prostu ciekawych świata, którzy chcą rozwikłać zagadki i tajemnice świata muzyki klasycznej. To wszystko będzie owiane dozą humoru, aby nie było zbyt poważnie. W razie pytań oczywiście śmiało się odzywajcie, a ja nie mogę się doczekać już naszego spotkania w poniedziałek o 7 rano. Zaczynamy od serii dla rodzica. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Z miłości, Julcia. Namaste.